W ogóle odblask wychodzi, to może być ciekawe. Pierwsza historia stała się ostatnio, 13 września. Z racji, że dostałem się do liceum, została dla naszej klasy zorganizowana wycieczka integracyjna. I wycieczka była w góry. Jednym z punktów wycieczki była wspinaczka i była tam taka około 30-40 metrowa ściana, na którą, no cóż, trzeba było się wspiąć. No shit, Sherlock. Osoba przede mną próbowała 15 minut się wspiąć na ściankę i doszła do 3/4, co od razu sprawiło, że byłem zmartwiony. Ale jakimś cudem wspiąłem się na tą ściankę w około 4 do 5 minut. A po sobie się tego nie spodziewałem. Godzina 19. Wsiadam na pociąg, jestem zmęczony. Miałem pewną informację. Informacja była taka, że Piotrek był w pociągu, więc no cóż. Szukałem po całym pociągu przez 5 minut, aż w końcu go znalazłem i to było coś takiego. Ej. Nie spodziewałem się, że ten film zajmie miesiąc do zrobienia. Nie jest za długi, ale dużo pracy. W ogóle dostałem tableta do rysowania i zobaczymy, jak to będzie, bo mam announcement najprawdopodobniej na kolejny odcinek.